Kiedy Tomerski wchodził do sztabu, sądził, że dostanie degrada. Nie mylił się.
Degrad!
Nazywam się Tomer Tomerski. To zabawne, że jeden szczeniacki wybryk może przekręcić twoją karierę o trzysta sześćdziesiąt stopni. Miałem wszystko, lecz nie zostało mi nic. Nie skończyłem urlopu i nagle wyjebali mnie z moim muszkietem. Niech mi ziemia lekką będzie. Jest średnio. Nie mówię, że jest źle, ale bywało lepiej. Za pieniądze ze sprzedaży bagneta pewnemu grenadierowi kupiłem w lombardzie fungi. Nawet nie wiem, co to jest to fungi, ale śmiesznie brzmi. Nie mam już nic do stracenia. Panie, miej woltę w opiece.
Legendarny Woltyżer. Akcja.
Matko Bosko, to upośledzeni ułani! Ratuj się kto może!
Oryginalna fabuła.
Musimy znaleźć legendarny muszkiet legendarnego Woltyżera, który znajduje się na legendarnej pustyni legendarnego Woltyżera. Są jakieś pytania?
E?
To dobrze.
Romans.
Co tam oglądasz? Aha.
Przygoda.
Jeżeli chcecie przejść, musicie przejść próbę.
Jaką?
Przepychaniem stemplem w dupsko.
Arciarze, wolciarze, piechociarze i kawalarze. Po raz pierwszy wszyscy razem na dużym ekranie.